No i ten tydzień rozpoczynam od Alfa Romeo Giulietta QV poliftowa. Będę wymieniał uszczelkę smoka, regulator ciśnienia oleju i coś tam mam jeszcze posprawdzać kompem, jakieś błędy, coś. To jest plan na dziś. Wreszcie dnia pochylę się nad tylnymi zaciskami do projektu MiTo, bo muszę je przygotować, żeby pasował ręczny. Za chwilkę ta Giuliettka przyjedzie, a potem zajmę się zaciskami. Dobra, przyjechała Alfa. Spuszczę sobie olej. Olej pójdzie do odzysku, ponieważ niedawno był wymieniany. Wleję go z powrotem i później tylko uzupełnię nad niedobór. No wiadomo, jeszcze skontroluję jakieś płyny, płyn hamulcowy, płyn chłodniczy, bo widzę, że jest jakieś tam pierdolety, podłączę kompa. Może nawet zanim sobie porozbieram, bo później nie będę mógł już silnika odpalić. Zostawiłem go na neutralu, więc sobie ją później wypchnę poskładaną, żeby mi tutaj, chyba że nie będzie przeszkadzać, nie będzie podnośnik potrzebny, to zostaje. Dobra, no to co? No to zabieram się za robotę. Uszczelka smoka czeka tutaj i regulator ciśnienia oleju. Takie cudo z oryginału. Ściągnąłem miseczkę. Coś tu chyba już i tak był. No ale tutaj to jest ta uszczeleczka, którą należy wymienić. Więc zaraz zabieram się za czyszczenie miski z kleju, czyszczenie bloku. Wymieniam tą uszczelkę i skręcam. No i tak, miska wymyta, wklejona na nowo. Uszczelka smoka zrobiona. Ten regulator tutaj też. Tak więc teraz sobie zrobię przerwę, no i później składam dalej półośkę, zawieszenie koło, wydech, bagnet. No będę czekał, aż wyschnie. Czyli jutro prawdopodobnie dopiero będę wlewał olej. Dobra, tutaj wszystko sobie poskładałem, tak więc klej schnie do jutra. Jadę teraz do tokarza, po części do hamulców do MiTo, bo zacząłem tutaj coś już sobie przygotować z tych tylnych hamulców. Także jadę do tokarza, jadę do sklepu jeszcze po śruby do zacisków przednich, bo też ich tam brakło, miałem tylko na jedną stronę. Oblecę sobie, zobaczę, która będzie godzina po powrocie, czy jeszcze coś będę dziubał w tym MiTo, czy już się przestawię tu, czy może w ogóle zamknę już, bo jest w pół do, no w sumie to już dochodzi trzecia bardziej, więc tak naprawdę dużo czasu mi nie zostało dzisiaj. Muszę jeszcze przygotować jakieś tam paczki do wysłania, także jeszcze mam w domu co nieco do zrobienia. Dobra, skoczę sobie teraz do tego tokarza i do sklepu i wracam. A coś tam się jeszcze zdążyło podziać. Na razie tyle. Jutro reszta. Myślę, że jutro ta jedna łapa będzie gotowa. A zobaczymy, czy się uda też zrobić drugą, czy nie. To nie nastawiam się, bo tu jest dużo trudniej, jest ciaśniej, nic nie widać. Ale jest szansa, że jakoś to tam pójdzie. Tutaj sobie już zacząłem ciąć ten element. I z czegoś takiego, żebyście się nie śmiali i nie byli zdziwieni, zobaczycie, co z tego wyjdzie. A póki co to zamykam. Jutro rano Giuliettka uruchomić, sprawdzić, czy nie kapie, założyć osłonę, przejechać się, wydać, a potem wracam do Fiacika. No to do jutra. Cześć. Dzisiaj wtorek. W sumie to już zdążyłem wlać olej. Odpaliłem, zgasiłem, bo jest mało.
Muszę iść po litra. No wracam i będę grzał. Jeśli się zagrzeje i nic nie będzie tam kapać, to zakładam osłonę i alfa gotowa. I wtedy sobie przeskoczę tutaj. Zagrzeję sobie porządnie ten silnik do wentylatora. Błędów na razie nie ma, a był błąd pompy oleju o zmiennej wydajności wcześniej, także zobaczymy, czy wszystko będzie git. W międzyczasie sobie tutaj ogarnę trochę na stole. No i zacznę przymiarkę tej łapy, którą zacząłem tam sobie wczoraj przygotowywać, szykować. Muszę ją sobie tutaj przyciąć na pile i zobaczymy, co dalej. No i wszystko elegancko, suchutko. Nic się nie leje w tych najbardziej newralgicznych punktach, czyli przy uszczelniaczach. Jest wszystko ok, elegancko. Mogę zakładać osłonę i wóz gotowy. Błędów też nie ma. Myślę, że operacja zakończona sukcesem. To jeszcze jazda próbna, no bo jednak olej ze skrzyni był spuszczany, coś tam było rozbierane. Trzeba sprawdzić. I jak będzie git, to będzie git, to będzie do wydania. No zabrałem się za produkcję prawej łapy. Parę godzinek i będzie coś z tego, myślę.
No i co wy na to? Na taką łapeczkę? Chyba w miarę spoko, nie? Zaraz sobie to przycyknę i wyjmę na stół do obspawania i wtedy będę mógł też tutaj zakończyć tutaj tematy, bo już wiem, że mi to nic z niczym nie koliduje. To będzie łapa numer 1.
Spawałem sobie tą łapkę. Teraz stygnie, to przyjadę się jeszcze raz Alfą, tak żeby mieć pewność. Błąd pojawiał się podczas jazdy gdzieś tam. Przejechałem się, przy okazji sobie odebrałem paczki. Wjadę nią i sprawdzę, czy są błędy. Jeśli nie ma, to można zakładać osłonę. Git. Można kończyć.
Jest gotowy. Łapa numer 1 mam ogarniętą. Tu było fajnie, bo tu było dużo miejsca.
Z drugiej strony jest 15 razy gorzej.
Bo jak włożę rękę, to już nic nie widzę. No ale jakoś ogarnę. Muszę tylko ustalić, które gwinty wykorzystam do mocowania. Najważniejsze, że poduszki wchodzą na miejsce i nie trzeba modyfikować trawersu.
No jest już 9:30. Ja już jestem po serwisie Giulietki jednej, wymianie termostatu. Giuliettka QV, termostacik zmieniony, pan sobie pojechał, więc mogę co? Posprzątam tu i biorę się za przygotowanie zacisków, bo dzisiaj jeszcze ten dzień poświęcę sobie na MiTo, bo taki miał być plan, że 2 dni prac przy autach, które mi zostały, lub serwisach, a reszta przy Fiaciku. Dzisiaj sobie poćwiczę te zaciski, może mi się udaje założyć nawet, zobaczymy jak pójdzie.
Fajnie by było w sumie te hamulce poskładać, bo wtedy bym sobie odpowietrzył sprzęgło, już mógłbym sobie nim samodzielnie wjeżdżać bez pchania i wołania kogoś do pchania. Także taki byłby plan na dziś, a jutro wracam do łapy Fiata. Ona tam gdzieś już trochę jest, ale nie do końca mi wszystko jeszcze pasuje, jeszcze trochę szlifowania, jeszcze trochę spawania na pewno. Tak więc taki jest na dziś plan. Tamta Giulietka jest gotowa, czeka na klientkę, przeparkuję tylko. No i co, i zabieram się za pracę przy zaciskach przy projekcie MiTo. I udało się przygotować te hamulce. Przerobiłem ręczny, te dźwigienki, tu powierciłem stożki, żeby to skręcić stożkowymi śrubami z piastami, żeby się tarcze nie ruszały podczas montażu, demontażu. Tu mam szpilki kute, które tam będą i nakrętki. Tak więc tył mam cały gotowy. Mogę sobie montować. Co prawda nie przewinął się nikt, żeby mi pomógł wepchnąć, ale dzisiaj jest taka pogoda, że mogę sobie to tutaj rozgrzebać za winkielkiem i sobie to zrobić po prostu z płaskiego. Hamulce nie wymagają podnośnika, a jak ktoś się przewinie, to mi pomoże to wepchnąć, bo jednak bez geometrii auto się strasznie ciężko pcha. <laughs> Naszykuję sobie tam wszystko i zabieram się za montaż. No i taka sytuacja dziwaczna, nie mogę założyć zacisku na tarczę z klockami, tak jakby tu było za ciasno i to sporo, brakuje 2,5 mm mniej więcej. Tłoczek już jest wkręcony, coś mi się wydaje, że on jest za długi po prostu. No ale to jeszcze zaraz sobie raz kontroluję, czy na pewno mam rację. No ma tu też chłopak od zacisków podjechać, a ja może wezmę się w tym czasie za przód. Przód sobie poskładam, odpowietrzę chociaż ten przód, żeby móc po placu jeździć i sprzęgło sobie odpowietrzę. Bo angażowanie osób do pchania tego wozu nie jest fajne. A on bardzo ciężko się pcha, bo nie ma geometrii. Założyłem przednie hamulce, odpowietrzyłem je tak sobie wstępnie. Tu wszystko działa, śruby te, które mi brakowały, już są dołożone, wszystko tu gra. Odpowietrzyłem sobie sprzęgło, więc teraz mogę już sobie nim wjeżdżać, wyjeżdżać sam, bez proszenia się. Mogę sobie złożyć akumulator, zbiorniczek, tutaj te rzeczy wszystkie. Jeszcze odszukam nadkola przednie, bo gdzieś leżą na dworze. W tym moim składziku włożę sobie nadkola, złożę tamten tył. Na razie bez hamulców, no bo nic z tych zacisków nie będzie na razie. No i co? No i tak sobie nim wyjadę na dwór. Do następnego razu, jak Tomek mi tam ogarnie, to zobaczę, czy to w ogóle jest wina tych zacisków, ale nic mi innego do głowy nie przychodzi. Sprawdziłem sobie grubość tarczy, sprawdziłem sobie klocki, czy na pewno właściwe, czy nie są jakieś grubsze, czy coś. Wszystko mi się zgadza, więc to raczej odpada. No i tak kończę na dziś. Poskładałem nadkola, hamulce przednie, sprzęgło. Tutaj mocowanie do takiej metalowej osłony pod silnik. O, ciekawe, czy ta osłona będzie z tą dużą miską pasić, to swoją drogą. Wymieniłem też tutaj opaski zbiornika na nowe. Zostało mi zrobić tylko tylne hamulce, no ale to muszę poczekać, bo problem pojawił się gdzie indziej, nie w zaciskach jednak. Także muszę to sobie ogarnąć. Z listy dużo ubyło.
Więc myślę, że nie ma źle. Posprzątam i wyjeżdżam ją na dwór, a jutro Fiacik. Tu też się trochę podziało. Poskładałem wszystkie doloty, zaworki, DV, zawór tam turbosprężarki, tipa, odmę. Chociaż jeszcze tu muszę się podpiąć i gdzieś z tyłu wyprowadzić, żeby nie śmierdziało w aucie. Poskładałem też zbiorniczek, akumulator, tą stronę. Tutaj też się podziało sporo. Poskładałem doloty, tip, odmę, podłączyłem mocowanie dolnej osłony, to wam pokazywałem, zbiorniczek, akumulator, to wszystko jest już na gotowo, więc tak naprawdę można jeździć i testować. Został mi przewód, tu taki był dorabiany do klimatyzacji, bo tam coś było nie tak, to muszę go polutować. No i w zasadzie pod maską to tyle. Najważniejsze, że auto już jeździ, nie trzeba go pchać. Giuliettę schowałem, bo jutro będzie odbiór dopiero. Mogę dzisiaj dniówkę kończyć. Jadę do domu, trzeba trochę odpocząć. Dzisiaj mamy już czwartek. Muszę wyjechać sobie Alfą, żeby jej tutaj nie kurzyć. Czym się tu dzisiaj zajmę? No dzisiaj będę chciał dokończyć tą poduszkę lewą silnika, która tam gdzieś na dole jest rozpoczęta. Jeżeli starczy czasu, to przeskoczę pod spód, żeby zacząć robić poduszkę dolną. W międzyczasie też spróbuję się dodzwonić do Ecomastera. No zlogujemy EMU, czy wszystko tam gra, bo mam tam jakieś zastrzeżenia pewne. Po tej mechatronice coś tam się chyba pozmieniało delikatnie i być może może to działać lepiej. Zrobię sobie kawę i atakuję. W tą sobotę chyba tutaj sobie nic nie podziałam, bo będę chciał chyba się pochylić nad tym wyświetlaczem biegów u Konrada, żeby zakończyć już tą sprawę, a w tygodniu nigdy nie ma kiedy, więc myślę, że tak będzie najlepiej. Jedną sobotę sobie odpuszczę. Tam mam do wyjęcia licznik, jakieś kabelkowe sprawy, to akurat idealnie. A jak zostanie mi trochę czasu, to sobie tutaj posprzątam, bo straszny syf ostatnio. No ale to po pewnym etapie prac, czy to tu, czy to tam, to tutaj tak generalne porządki mnie czekają. Parę dni temu jeszcze dotarły do mnie dwie paczki. Części do Lancera, czyli zregenerowana pompa naprawiona. Tu był wyrwany czujnik, łamany, ale jest to zrobione. Spinki do maski, jakieś śrubki, śruby przepływowe, miedziane podkładki, jakieś takie rzeczy do układu hydraulicznego, do dyfra aktywnego. Patyk podtykający maskę, w końcu nie będę musiał tego robić szczotką. No i nowa używana wiązka. To jest wiązka z Lancera Evo 8 chyba, z tego co wiem, ale to jedyna wiązka, jaka była dostępna tego pokroju, jeśli chodzi o używki, i mam nadzieję, że ona będzie pasować lepiej niż ta, co była z Outlandera, gdzie część wtyczek w ogóle nie pasowała, część była w ogóle w innym miejscu i oczywiście mógłbym ją przerobić, ale to by trwało z tydzień. Na razie co to wrzucę do auta, wrócę do pracy przy nim, ale to za jakąś chwilę, bo najpierw chcę ukończyć DSG, czyli ten wyświetlacz. Potem chciałbym zrobić jeszcze tą Lancię. Punto stoi gotowe, ale jeszcze ten chłopak nie miał czasu odebrać, bo jakiś czas temu mi taką Lancię przywieziono, nie wiem, czy wam o tym mówiłem, czy nie. Robię ją dość często, znaczy często, może złe słowo, bo ona się nie psuje aż tak, ale coś tam przy niej robię czasem serwisowo. Tym razem rozerwało katalizator, pękł. Tam trochę rozebrałem, to zobaczyłem, ale będę to naprawiał, to wam pokażę, jak go rozdeło. Nie wiem, czy była jakaś detonacja, czy O co to chodzi? To mam trzy rzeczy. Nie działa klapa wydechu, pęknięty katalizator i wyłączyć launch controla całkowicie. No to tak z takich tematów, więc te rzeczy będę chciał sobie porobić w najbliższym czasie, no bo jeszcze to MiTo do ukończenia. Jak MiTo sobie pojedzie na strojenie, to będę mógł sobie trochę dychnąć, że tak powiem, od niego. A mi już dużo nie zostało, bo zrobić tylko tylne hamulce, trochę nim pojeździć, geometrię ustawić, potestować go, posprawdzać, czy nie ma wycieków i tak dalej. No i generalnie co? No i będę mógł go Łukaszowi przekazać. Tam nie będzie jakichś różnic w mocach, nie robimy też nie wiadomo czego. Mimo tego, że jest zakuty, nie chodziło wcale o to, żeby mocy przybyło, tylko chodziło o to, ażeby no nic się nie stało przy oraniu, cielaniu na torze, bo to auto jest pod tor typowo szykowane. I przy okazji może kiedyś turbo zostanie zmienione na jakieś inne i wtedy go obciążymy jeszcze bardziej, ale póki co zostało to, co było, więc spróbujemy trochę dmuchnąć z dołu jeszcze bardziej, ale też tak w miarę rozsądku, żeby nie paliło kapora bez sensu, bo to też nie w tym rzecz. Zobaczymy, co się uda zrobić względem jakby poprzedniej. Nie wiem, czy mam wykres w ogóle poprzedniej wersji, muszę poszukać, nie pamiętam. Na pewno nie zrobię tego wykresu tutaj w biurze, bo pomimo napędzenia wszystkich osiek, że tak powiem, to ona i tak wchodzi w tryb neutral. O ze 2 dni powiedzmy, żeby go objeździć trochę i ukończyć mechanicznie. Muszę podłączyć wskaźniki, bo ktoś, kto grzebał w elektryce, w ogóle je wypiął i nie ma ich. Tam były dodatkowe wskaźniki temperatury oleju i EGT. Ma przyjechać 595 jakieś zakupione we Włoszech już po modyfikacji TD04 na uruchomienie popsów, sprawdzenie generalnie, jak to tam wygląda. I mamy też Renegade'a na wymianę uszczelki pod turbosprężarką wydmuchanej. I się zabieram za tą lewą łapę, drugą łapę. Pierwsza jest tam już jakoś stworzona. Późniejsze tylko jakieś ostatnie szlify. Tam w środku trochę muszę dremelkiem zaatakować, gdzie było ciężko dospawać i ten spaw nie jest jakiś piękny. Ta druga jest tam, ale tam jest o tyle skomplikowana sprawa, że jest chłodniczka oleju, są węże, króćce i tak dalej i to po prostu powoduje taką sytuację, że ciężko tam w ogóle dojść, zobaczyć cokolwiek. Tam jeszcze jest śruba do przykręcenia tej łapy w międzyczasie jakby. Tak więc no jest tam co robić. No i łapa lewa jest gotowa w zasadzie prawie że. Mniej więcej tak wygląda. Wiadomo, jeszcze jakaś obróbka na koniec przed ocynkowaniem. Tu jeszcze tylko dorobię jeden wsporniczek, który będzie tutaj przykręcany do bloku. Tu jest gwint i dobrze byłoby zaprzeć tą łapę o blok, bo tak to wisi tylko na aluminiowej podkowie tak zwanej, czy tam stopie wału bardziej. A teraz przemieszczę się na dół i spróbuję coś wymyśleć w temacie łapy dolnej, tylnej, a potem zobaczymy co dalej. Dniówka się skończyła, powoli się będę zawijał. Mam zrobioną, tą łapę już była zrobiona wcześniej, dzisiaj dokończyłem sobie tą łapę i zacząłem robić tylną, ale jakoś nie mogę złapać koncepcji, nie podoba mi się to, co tam sobie wymyśliłem.
Początkowo wymyśliłem, że użyję BMW jako dawcę poduszek, ale nie do końca mi ta koncepcja pasuje. Gdzieś tak, kurczę, nie leży mi to. Poszukam jeszcze w domu innego rozwiązania, jeśli chodzi o tylne poduszki. Może jakiś Nissan, może Mazda coś mi podpowie. Bo BMW zawsze ma na dwóch, prawie zawsze ma na dwóch poduszkach okrągłych. Nie ma tam za bardzo na to miejsca, wszędzie będzie na styk. No oczywiście da się to zrobić, ale troszkę na siłę jakby. No nic, no. Do jutra będę musiał jakąś koncepcję złapać, bo jutro już musi z tyłu wisieć, nie ma siły. Dzisiejszy dzień rozpoczynam sobie tak. Przedwczoraj w sumie mi coś tam do oka wpadło, myślałem, że to wyjąłem, ale spać się nie da. Także muszę iść na SOR. Wróciłem. Co prawda nie ogarnęli mi tego w szpitalu, ale prywatnie to załatwiłem. Było jakieś ciało obce. Zostało wydłubane, więc już jestem naprawiony. Mogę sobie coś tam porobić delikatnie, chociaż dzisiaj też mam dużo cięcia i szlifowania. Także idealnie pod podrażnione oczy. Przebieram się i atakuję sobie tą tylną łapę, może coś wymyślę. Wczoraj trochę siedziałem w necie, szukałem jakiegoś pomysłu, bo po prostu mocowanie do skrzyni biegów na te cztery śruby jest tak dziwaczne, że nie jest ani symetryczne, ani jakoś tam mi nie ułatwia tematu, ale coś tam sobie kminiłem, może to jakoś pójdzie, a spróbuję to wdrożyć i zobaczymy, co dalej. Dzisiaj raczej wizyt nie przewiduję żadnych. Na koniec dniówki sobie wyciągnę licznik z Abarta Konrada, bo jutro chciałem się skupić na montażu tego wyświetlacza. Myślę, że taki jest mniej więcej plan. Nie wiem, czy ktoś przyjdzie dzisiaj po tego białego Abarcika, czy też nie. Trudno mi powiedzieć, bo nikt nie dzwonił. No i dnióweczka znowu pykła. Coś tam zaczęło powstawać. Jeszcze ciepłe. Tutaj na dwie śruby przykręcane do skrzyni. Tutaj będzie dospawany jeszcze taki podeścik pod kątem, do którego są przykręcone poduszki. Taki był mniej więcej plan. Także ja dzisiaj kończę. No i przy sobocie taki modzik. Zaraz wam pokażę, jak działa. Niby proste, a nie do końca. Chciałem wykorzystać te przełączniki, które są od Blue and Me. Jak widzicie, tutaj każdy idzie przez opornik szeregowo, dokładając jeszcze rezystancji. Nie jest każdy na osobnym jak gdyby. Sterowanie odbywa się za pomocą tylko dwóch pinów. Jeśli chodzi o kierunkowskazy, jest tak samo. Jeden przewód jakby wspólny, jeden idzie przez rezystor, drugi idzie bezpośrednio. Coś jak przy centralnym zamku w czerwonym Punto. No ale działa. Działa. Będzie teraz trochę poręcznie jeździć. Już wam pokazuję, w czym rzecz. Myślę, że spoczko. Podłączyłem pod obydwa zewnętrzne, no bo to zależy, jak ręka się ułoży, będzie prościej. Te są odłączone, tutaj się nic nie dzieje. Tak samo tu, nic się nie dzieje. Lewy kierunek. Myślę, że spoko pomysł. Dobra, uciekam i do następnego, hej.